Cześć, witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabiorę Was w podróż do kompleksu, który znajduje się na wybrzeżu Sula. Jest to kompleks bunkrów z okresu II wojny światowej. Tak więc naszym głównym celem będzie bunkier, który majaczy tam w oddali, ale po drodze znajdziemy jeszcze parę obiektów, więc czego mogę Wam życzyć? Miłego oglądania. Ale na początek przetrę obiektyw. Kurczę, trochę mi zeszło z tym czyszczeniem obiektywu, bo znajdujemy się już na pierwszej miejscówce, którą mam zaznaczoną na mapie. No i co? Uderzamy do środka. Jest ślisko. Kurczę, jest ślisko, ale okej. Okej, dochodzimy do miejsca, w którym znajdowało się jedno z dział dalekosiężnych na tym wybrzeżu. Te bunkry zostały tu zbudowane przez Niemców podczas okupacji Norwegii. Ten konkretnie był zbudowany w roku 1943 i aż do końca wojny Niemcy czynnie stacjonowali w tym obiekcie. Okej, tu jest już ciemno. Sprawdźmy tu odnogę. Aha, tu nie ma nic, to ślepy korytarz. Aha. Tutaj też nie ma nic. Albo już nie ma tu nic. Okej, idziemy dalej. Ogólnie całe wybrzeże jest usiane bunkrami. I to wszystko są pozostałości okupacji niemieckiej w Norwegii.
Ciekawi mnie tylko ich stan. Te bunkry, po których teraz będę chodził, są ogólnie dostępne wszystkim zwiedzającym, więc jeżeli macie ochotę. Okej. Tu mam pozostałości drutu kolczastego. No, bardzo już zardzewiałe, ale jeszcze są. Okej. Okupanci skrzętnie to przemyśleli, bo wykorzystali ukształtowanie terenu do tego, żeby zbudować bunkry. I całkiem fajnie im to wyszło. Wow. Okej. Okej, widzicie grubość tej ściany. Ja. No. Ciekawe, do czego służył ten dołek na wejściu. No to ewidentnie była strażnica i miejsce strzelca. Teraz to wszystko jest już zardzewiałe. Ale grubość tej płyty to jakieś 2 cm. Tak więc potężna. Okej, wbijamy do pierwszego bunkra. Okej. Okej. Okej, bunkier jest już zniszczony. Jak widać, ściany są już powalone, ale została jaskinia. O, i znowu mamy stalagnity? Stalagnity. Chyba tak. O, to już maksymalna moc latarki. Sprawdźmy na samym wejściu. O, pająki, dzień dobry. Halo. Halo, przepraszam. Przepraszam, ja to eksploruję. Oczywiście nie krzywdźcie zwierzątek w żaden sposób. To my przychodzimy do ich domu, nie one do naszego. Więc fajnie byłoby im nie robić krzywdy. Aha, tu była nawet zasuwa. No, teraz już zardzewiała na amen. Nie idzie jej ruszyć, ale zasuwa była takiej samej grubości co płyta. Mam nadzieję, że to widzicie, ale to... No to jest bite 2 cm. Okej. Więc cały ten schron jest wybity w skale.
Powiem tak, że na zewnątrz jest około minus 2, minus 4 stopni może. To tu jest w miarę ciepło. No ale też musi być na minusie, skoro tam jest lód. Ale ewidentnie jest tu cieplej niż na zewnątrz. Ciekawe, czy spotkam jakichś tubylców. Mam nadzieję, że nikt nie będzie przeszkadzał w dzisiejszej eksploracji. Okej. Jesteśmy w następnej grudzi. To chyba była grudź. Bo widzę znowu tutaj stanowisko strzelca. Znowu płyty tej samej grubości. No ale nic więcej poza tym. Idziemy dalej. Ha. O, okej, tędy już chyba nie wyjdziemy. Nie. Nie, skała się zwaliła. No niestety musimy zawrócić. Okej. Dobra. Dobra, to będzie cięcie i widzimy się już na zewnątrz. Okej, jestem już na zewnątrz. Stamtąd wróciłem. Tam było stanowisko ogniowe. Przeszliśmy tędy i zwiedziliśmy schron, który znajduje się w tej górze. Mam do was pytanie, jak myślicie, w którym miejscu przed nami znajduje się bunkier? Ogólnie, aktualnie na niego patrzymy. Więc bunkier był świetnie zamaskowany. Nie był w sumie do dostrzeżenia ani z morza, ani z powietrza. No świetne wykorzystanie terenu. Naprawdę. Znalazłem kolejne wejście. Kolejne wejście do poziomu niżej. Niestety, jak sami widzicie, nie ma możliwości, żebym tam wlazł. Wejście zasłania kamienna płyta. Pytanie tylko, czy ta płyta zsunęła się jakoś z góry, czy ktoś specjalnie zamknął to wejście. Możecie sami zobaczyć, że tam jest korytarz, który prowadzi niżej. No niestety nie ma fizycznej możliwości, żeby ruszyć tą płytę. No ja nie jestem w stanie. Choćbym nie wiem jak się starał, no to nie przesunę jej z miejsca. Tak więc nie mam wyboru, idziemy dalej. Już myślałem, że nie uda mi się wejść, bo wejście, które było zaznaczone na mapie oraz w informacji, które znalazłem, jest zasypane i przewalone tym kamieniem. Na całe szczęście, z tego co widzę, tam znajduje się kolejne. No i mam nadzieję, że te wejście będzie prowadziło aż tutaj, aż do tego wejścia-wyjścia, które jest już nieaktualne.
No ale w tym momencie skorzystam z teleportacji i przeniosę się od razu tam. Okej, jestem na miejscu. Trzymajcie kciuki, żeby przejście było aktywne. Dobra. Tam jest wejście główne, a tu jest pewnie jakieś wejście na wieżyczkę albo coś w tym stylu. Sprawdźmy to. Znowu wbite w skale. O, nad nami jest po prostu kawałek skały. Aha, dobra. Tu nie zobaczymy zbyt wiele. To prawdopodobnie było stanowisko strzelca, które aktualnie jest już zamknięte. Jest to płyta kamienna. Nie było tu zbyt dużo miejsca. Ja nie jestem jakiś przesadnie wielki. Mam metr, niecały 1,80 m. No a jest tu dość mało miejsca. Okej. Chodźmy. Chodźmy do wejścia. Okej. No trochę zalane. 3385. Może jakiś numer seryjny. Znowu płytę. Płyty kamienne nad głowami. Oj, i płyty kamienne na dole. O, pytanie. <laughs> Jak się tu znalazły? Okej. Już widać, że tu były drzwi. Niestety już ktoś to wyłamał. Raczej same nie wypadły. No dość ciężkie. Zostawmy w ten sam sposób. Okej, tu była jakaś komora. O wow, nawet mamy pozostałości jakiegoś pieca. O. Okej. Nie ruszamy. Bo się łamie.
Ciekawe, czy to stoi tutaj jeszcze od wojny? Czy ktoś zrobił psikus i to przyniósł? No ale w sumie komu by się chciało. No więc ten piecyk ma przynajmniej 70 lat. Przynajmniej. Ciekawe, kiedy był zrobiony. Okej, więc to pomieszczenie było ogrzewane. W sumie dość małe. I z własnym piecem. Pewnie siedział tutaj ktoś ważny. Komu musiało być ciepło. Okej, sprawdźmy tamten tunel. Mam nadzieję, że uda nam się przejść do miejsca, które wam pokazywałem wcześniej. Nie uda nam się. Cholera. Okej. Dobra, chodźmy chociaż zobaczyć. Okej, znowu płyty nad głowami. No nie czuję się tu jakoś mega bezpiecznie. Chociażby z racji tego, że płyta tu leży. Jedna płyta, druga płyta. No i gniazdo os. Nie chciałbym, żeby mi to spadło na łeb. Byłoby trochę głupio. Cholera no. Ciekawe, czy ktoś to zawalił celowo, czy po prostu się zapadło. Ale tam, nie wiem, czy widzicie, tam jest jakieś, było jakieś przejście. Było. No niestety nie zabiorę was tam. Sam jestem bardzo niepocieszony tym faktem. Ale mam nadzieję, że przynajmniej ostatnia miejscówka nie sprawi mi dzisiaj zawodu. Tak więc wychodzę stąd i z racji tego, że do kolejnej miejscówki mam około 2 km. Chyba tak będzie bezpiecznie. Nie będę się wyturniał. Mam około 2 km, no może nawet więcej. Nie, raczej więcej. Dobra, nie ma na co czekać. Czas na teleportację. O. Nie, to jeszcze nie tutaj. Cholera, znowu nie wycelowałem odpowiednio. Dobra, jeszcze raz. Tam! O kurczę, no prawie. Prawie. No najwyraźniej mocy nie starczyło, żeby dostać się aż do bunkra, więc ostatnie metry będę musiał przejść na piechotę. Konwencjonalnie, no cóż, trzeba będzie potrenować trochę tą teleportację. Ale byliśmy tam w okolicy tych drzew. No idziemy tutaj. W międzyczasie, gdy będę się wspinał, powiem wam parę rzeczy, które udało mi się w sumie ustalić na temat tego miejsca. Pewnie jest jakaś łatwiejsza droga, no ale ta na pewno jest szybsza.
Okej. Już prawie na górze. A moment. Uff, tak jak mówiłem, bunkry te zostały wybudowane w czasie II wojny światowej. I niestety, ale podczas ich budowy zmarło wielu jeńców polskich oraz rosyjskich. Także odwiedzając takie miejsca, zachowajmy powagę. Nie niszczmy ich. Tak jak mówię to już w poprzednich filmach, ale na każdych eksploracjach nic nie niszczymy. Nic nie niszczymy, nie kradniemy. My sobie tylko zwiedzamy. No i dobra. Cel główny osiągnięty. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś do zwiedzania. No i cel główny to chyba wielka porażka. No nie ma tu zbyt wiele. Poza fajnym widokiem. O, statek. Statek na horyzoncie. No cóż. No cóż, ale cel był. Cel osiągnięty. Myślałem, że to będzie jakieś zejście niżej. No ale nic. To i tak są tylko stanowiska obronne linii wybrzeża. Moim głównym planem jest wybrać się za jakiś czas do fortu, który znajduje się na tym samym wybrzeżu, ale jakieś 60-70 km w tamtą stronę. To postaram się nagrać w najbliższym czasie. No i cóż, wejdźmy jeszcze na górę. Zobaczmy chociaż widoki. Chociaż nie, chwila. Tam coś jest. Tam w oddali widać zabudowania. A to jest teren, po którym możecie się spokojnie poruszać. Jest udostępniony do poruszania się zwiedzającym, więc... Aha, okej. Dobra, tutaj też nic. Chyba nic nie zobaczymy. To prawdopodobnie było stanowisko jakiegoś działa. Z tego co wiem, to na całym wybrzeżu były ustawione działa o zasięgu prawie 15 km. Tak więc tu prawdopodobnie stało jedno z nich.
No nic, mój cel jest około 60-70 km w tamtą stronę. No ale dzisiaj się tam nie dostanę. Tak więc mam nadzieję, że zobaczymy się na następnej wyprawie. Choć eksplorujący Mariusz powiedział wam, że to już koniec. Proszę was jednak o to, byście wstrzymali się jeszcze moment, bo wracając z bunkrów, które przed chwilą zwiedzaliśmy i szukając informacji na temat następnej wyprawy, wpadłem na trop pewnego ciekawego miejsca. Jest to miejsce mocy wikingów. I właśnie tam was chcę teraz zabrać. No las wygląda trochę dziwnie, trochę strasznie. Są tu powyginane drzewa, tak jak w niektórych miejscach w Polsce, jak widzicie. I to wygięte przy samej ziemi. Na przykład tam, tam, tam. Jest nawet tabliczka, która prawdopodobnie powie nam coś o tym miejscu. No wygląda to na jakiś ołtarz. Wygląda to na jakiś ołtarz. W sumie mamy bardzo fajny opis. A więc tak, okrąg składa się z 24 kamieni. Takie kręgi nie były zazwyczaj widywane w Norwegii. Okej. I funkcja tego oto okręgu jest nieznana. Z tego co widzimy, datowany jest na rok 1879 i z tego co mówi tabliczka, ten krąg został odbudowany w roku 2008, po tym jak w roku 1924 został rozebrany. Okej, sprawdźmy. I tak jak mówiłem, zauważcie, że drzewa wszędzie dookoła są powyginane. Może jest to zupełny przypadek, ale z tego co wiem, w Polsce, w miejscu mocy, jest analogiczna historia. Mianowicie drzewa w tamtym miejscu też są powyginane właśnie u podstawy. Ciekawe. Ciekawe, może to całkowity zbieg okoliczności. Jeżeli wierzyć tabliczce, to wszystkie te kamienie zostały zwrócone na miejsce. Ciekawe. Ciekawe tylko, czy ktoś ułożył je tak, jak były wcześniej. Może dlatego miejsce nie działa. No ktoś tu ewidentnie próbował coś rozpalać. Może jeszcze jacyś wikingowie tu przychodzą i dokonują jakichś starożytnych rytuałów. Nie wiem.
No nic, nie będzie to jakoś mega ciekawe, ale po prostu chciałem wam to pokazać. Dobra, i tym razem już do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!